Hej, cześć, siemanko guys, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Rogalik, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się openingiem pięćdziesięciu Gamma dwa case'ów. A sponsorem tego odcinka jest stronka C S G O box kropka p l. Zapraszam was do wbicia na nią, ponieważ na tej stronce możecie kupować sobie skiny za złotówki. Macie wiele form płatności, PaySafeCard, przelew, S M S, możecie tak naprawdę wszystkim na tej stronce zapłacić. Naprawdę fajnie jest, fajnie jest na tej stronce kupować skiny, ponieważ możemy tutaj bez włączenia C S A, bez problemu przeglądać sobie skiny za pomocą czerwonej lupy, której widzicie na ekranie, oraz są tam naprawdę, naprawdę bardzo fajne i bardzo dużo jest tych skinów. Także ja serdecznie Was zapraszam do wbicia na tą stronę, link oczywiście macie w opisie do tego materiału. Tam, tam, a jako że ten, na ten materiał przeznaczyliśmy ponad czterysta złotych, chciałbym, abyś kliknął ten link, który właśnie teraz wypycham, ponieważ to jest subskrypcja mojego kanału. Jeśli odcinki się podobają, jeśli jesteś tu nowy i jeszcze nie subskrybujesz, to serdecznie zapraszam Cię do subskrypcji. Zapraszam Cię też do wbicia na Face'a, a ja przechodzę sobie już do openingu i z góry Cię przepraszam za to, że nie ma na nim kamerki, ale no jak to się nazywa, moja kamerka fucked up. Po prostu wyłączyła się w trakcie nagrywania i nie dało rady już do tego dograć, bo jak wiadomo, już pięćdziesiąt skrzynek się otworzy, to już się nie da dograć, także sorry was bardzo, ale no niestety tak musi być. Zapraszam was już do openingu i przechodzimy sobie tam. Okej, dobra, i przechodzimy sobie już do openingu pięćdziesięciu skrzynek Chroma dwa. Ale czekaj, czekaj, czekaj. Stop. Ja wiem, mogłeś nie zostawić łapkę w górę, jak robiłem jakieś tam filmiki z poradników. Okej, mogłeś nie zostawić łapki w górę ani suba, jak robiłem jakiekolwiek inne poradniki bądź inne tego typu filmy. Ale kiedy spend czterysta złotych na ten odcinek, to naprawdę powinieneś zostawić łapkę w górę i suba. Możecie sobie gdzieś tutaj, chyba, o, gdzieś tu kliknąć e, na przycisk subskrybuj i wtedy bądź zasubskrybujecie mój kanał, przeniesie was ta odpowiednia anotacja. Zapraszam was też do linku w opisie, ponieważ sponsor tego odcinka również ufundował nam te klucze, także serdecznie zapraszam was do wchodzenia na ten link i kupowania w tym sklepie właśnie co macie na dole w opisie filmu. Dobra, a ja już nie mogę się doczekać i przechodzimy sobie do pierwszej skrzyneczki, jaką będzie Chroma dwa, i otwieramy skrzyneczkę, zobaczymy, czy uda nam się cokolwiek wylosować ciekawego, dobrego w dzisiejszym openingu. Mamy Desert Eagle brązowe deko, no to nie jest jakiś dobry skin, ale dobra, przeżyjmy to i jedziemy sobie oporowo z tymi skrzynkami. Tutaj jakieś same fioletowe nam przeleciały, no ale niestety chyba nic tutaj nam się nie uda wyrolować. Jest pancerny dodzeniem P siedem, nawet nie ma robaczego boga. Mm, na co byśmy liczyli? Liczylibyśmy na hiperbestię na pewno w StatTraku, wtedy na pewno jakiś tam, jakiś tam procent by się zwrócił. No i oczywiście liczymy na kosę, tak jak każdy liczy na kosę. No przeleciał niestety StatTrak, A W P, robaczy Bóg.
I mamy kolejny pancerny rdzeń. Zobaczymy, czy będziemy mieli farta do jakiegoś skina, czy po prostu nie uda nam się nic trafić. No i zobaczymy, lecimy sobie, lecimy, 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 lecimy i Obrzyn StatTrak Origami. Świetny skin, naprawdę świetny skin. Gaben, może teraz nam, nam dasz coś lepszego, proszę cię, Gaben, come on. Kolejna skrzyneczka, leci sobie i zobaczymy, czy uda nam się cokolwiek trafić. Będzie fioletowy skin, czy będzie Desert Eagle? Jest pierwszy chyba, pierwszy fioletowy skin C Z K Pole Position chyba w stanie, o nie, nie jest to Factory New, chyba raczej jakieś Field Tested. Dobra. Lecimy sobie z kolejną skrzyneczką. Tu gdzieś pewnie po lewej stronie wyświetla wam się licznik skrzynek i to, ile zarobiliśmy i ile przegraliśmy na tym openingu. No i niestety Negev okręt wojenny. Tak jest, Negev okręt wojenny w kolejnej skrzynce. Jak myślicie, czy uda nam się trafić kosę? Jeżeli jesteście w tym momencie filmu, to zejdź do sekcji komentarzy i napisz, czy uda nam się tą kosę trafić. Jest druga C Z K Pole Position, także jest drugi fioletowy skin. To jest zwiastun czegoś dobrego. Ja wiem, że to jest zwiastun czegoś dobrego i klikam dalej. Także ciśniemy, ciśniemy z tym openingiem. Tak jak widzicie, no musimy coś dzisiaj trafić. No będzie StatTrak elitarny? Nie, nie będzie StatTraka, będzie zwykły A K czterdzieści siedem elitarny. Dobra, ciśniemy sobie jednak dalej z tym całym openingiem. Lecimy. Zobaczymy, czy coś nam się uda trafić. Ja szczerze powiedziawszy liczę na kosę, ponieważ kosy już nie trafiłem od nie wiem ilu skrzynek. Kosy nie udało się niestety trafić. Oj, wyszedłem z y, chromy. Dobra. Lecimy sobie z, dalej ze skrzynkami z chromy dwa. Zobaczymy, czy uda nam się coś trafić. Cały czas liczymy na coś, chociażby różowego, ale mamy Negewa okręt wojenny. Także no mówię, na razie opening nie jest całkiem obfity, no ale ciśniemy sobie, mamy tych kluczy w końcu aż pięćdziesiąt, więc zobaczymy. Pamiętaj, żeby zostawić tą łapkę w górę, ponieważ strasznie, strasznie, strasznie jest to dla mnie ważne. Po poprzednim filmie udało wam się zostawić sporo łapek w górę, także myślę, że tutaj też wam się uda. No i za takie dropy to chociaż łapkę w górę mi dropnijcie, nie? Bo widzę, że nic dzisiaj nie damy rady dropnąć. Przeleciał Famas Jean i mamy A K czterdzieści siedem elitarny. Oj, kurde, znowu niepotrzebnie się pośpieszyłem. I ciśniemy sobie dalej z openingiem. Mam nadzieję, że coś dobrego poleci. Z pięćdziesięciu skrzynek, no come on. StatTrak Pancerny Rdzeń to nie jest dobry skin. No to nie jest dobry skin. Gaben, come on. Dobra, może teraz pójdziemy taktyką, że drugą weźmiemy. Nie tak jakąś losową, tylko drugą. Okej, go. Come on. StatTrak elitarny, no może być, to jest powiedzmy, że kluczyk nam się zwrócił, jeżeli jest w jakimś normalnym stanie, a nie jest, z tego co widzę, to kluczyk nam się zwrócił. E, zobaczymy. Go! Przeleciał nam znowu skin e, różowy. Come on. No please, nie no, akacz elitarny.
Czy naprawdę sto dolarów? Naprawdę sto dolarów nie może wylecieć coś ciekawego? O, był tam StatTrak, Małpi Biznes. No i Max siedem Skwar. Max siedem Skwar, kolejny fioletowy skin. No zobaczymy, w każdej skrzynce mamy szansę na kosę. Oj, przeleciał StatTrak Neon Rider. Czy to zwiastuje coś dobrego? Nie, to nie zwiastuje nic dobrego, to zwiastuje Negewa okręt wojenny. What does the fuck say? Dobra, ciśniemy dalej, ciśniemy dalej. Go! Zobaczymy, no przelatują te różowe skiny, przelatują, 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 a na końcu i tak jest A K czterdzieści siedem elitarny. No niestety, taka jest wola skrzynek. Taka jest wola Gabena, że nie da nam nic trafić chyba dzisiaj. Zobaczymy, jeszcze trochę tych kluczyków zostało i może jednak ta kosa? Please? Nie? Dobra. Obrzyn StatTrak Origami też jest spoko przecież. Go! Same fioletowe na początku. Zobaczymy, chociaż może koska. No koska, choć tylko koskę wymagam, Gaben, no nic więcej, tylko koskę wymagam od ciebie. Proszę cię, żebyś mi tą koskę przekazał od siebie wreszcie. Drugą, bo już jedną kiedyś dropnęliśmy, teraz drugą. Chcemy tą kosę. Come on, Gaben. No ale nie chcemy Maga siedem StatTrak Hit, Skwar. No, no w StatTraku okej. Jeszcze StatTrak to jest jeszcze coś dobrego, umówmy się, tak? Ale zobaczmy. Może tym razem StatTrak Galil był, ale mamy Negev StatTrak. Okręt wojenny. Ileż będziemy mieli tych StatTraków w tym openingu. Miejmy nadzieję, że trafi się nam StatTrak Hyper Beast. No ale zobaczymy. Pewnie nie. Galil Echo przeleciał. Zobaczymy, co teraz będziemy mieli. I M P siedem Pancerny Rdzeń. Leo, why? For money. For money. Okej, dobra. Sami wiecie, jak to ze skrzynkami bywa. Jak to ze skrzynkami bywa. Musimy czymś otworzyć, na przykład, nie wiem, nogą. Okej, nogą. Nogą będzie okej. Na pewno, no, na pewno nogą trafimy kosę. Patrzcie, co się dzieje, nie? Nogą. Nogą. Tutaj wystawiam nogę. Dobra, trafiłem. Nogą otworzyłem. Nic tam nie przeleciało ciekawego. P dwieście pięćdziesiąt Valencia. Dobra, nogą nie działa. Spróbujemy nosem. Nosem może zadziała. Come on. Nosem zadziała. Dobra, ciśniemy sobie, ustawimy sobie i nosem, nosem otwieramy. Zobaczymy, czy nos przyniesie nam szczęście w postaci kosy albo jakiegoś czerwonego skina. Negev okręt wojenny.
Dobra, nie wiem czym teraz otworzyć. Dupą otworzę. Dupą otworzę. Uda mi się? Uda mi się. Musi mi się udać. Come on. Ustawmy sobie. E, ustawmy sobie dobrze. Nie, nie udało się. Jeszcze raz. Come on. Dobra, otwiera się. Dupą otworzyliśmy skrzynkę. Come on. No, przeleciał i... O, o, to jest dobry sposób. Może to jest dobry sposób. Mamy jeden różowy skin. Galil Echo. Zobacz, może to jest dobry sposób. Próbujemy jeszcze raz. Go. Go jeszcze raz. Próbujemy. Kurde, przełączyło mi się D P I w myszce. To jest nieważne. Dobra. Próbujemy jeszcze raz. So. No, do góry, do góry. Nie, jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Dobra, poszło. Come on. Nie no, A K czterdzieści siedem elitarny. Dobra, teraz normalny sposób. Teraz normalny sposób. Dwie skrzynki normalnym sposobem. Przedostatnia, przedostatnia. Słyszałem, że w przedostatniej zawsze jest kosa. Myślicie, że tym razem będzie? Bo, come on, bitch. Option origami. Będziemy mieli dzisiaj jakiegoś farta, będziemy mogli się ucieszyć, czy nie będziemy mieli? Czy za, jak zawsze skończy się to na niczym pancerny rdzeń? Już troszkę tych pancernych rdzeni mamy, no nie ma co się oszukiwać. Otwieramy sobie kolejną skrzyneczkę i zobaczymy, co w niej jest. Mach siedem skwar. A tam pięć siedem małpi biznes, chociaż taki pięć siedem bym przytulił sobie. Mach siedem skwar kolejny w tym openingu. No i lecimy sobie dalej, dobra. Próbujemy, zobaczymy, co się tutaj dzieje. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. pięć siedem małpi biznes, skin różowy po raz drugi, po raz drugi skin różowy, także jeszcze brakuje czerwonego i żółtego skina. Może, może Gaben, może Gaben oddasz, może Gaben. Ja nie mówię, że hiperbestia przeleciała. Oh, what does the fuck say? C Z K siedemdziesiąt pięć Auto StatTrak Pole Position, różowy skin ze... O! Fioletowy skin ze StatTrakiem. Dobra, ale widzę, że mamy mało skrzynek, trzeba będzie za chwileczkę dokupić. Ale dobra, okej. Do, dokupmy do, te, do końca, otwórzmy te skrzynki. Zaraz dokupimy sobie jeszcze więcej tych skrzynek. P dwieście pięćdziesiąt Walencja. So why, Leo? So why? So what? Come on, maybe this time. You win this time, friend. A K czterdzieści siedem elitarny StatTrak po raz kolejny, tym razem w jakiejś dobrej jakości, no ale niestety. Dobra, zostały nam trzy skrzynki. Otwórzmy je do końca i dokupmy jeszcze kolejne. StatTrak Non-Rider, Famas Jean.
Famas Jean. Jest Famas Jean, także... Jest Famas Jean? Jest Famas Jean, tak. Jest Famas Jean, fioletowy skin. Także kolejny fioletowy skin to już trzeci. Mam nadzieję, że w miarę otwierania tych skrzynek jeszcze poleci nam czerwony i... No stój, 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 stój. Nie, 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 nie stanął na Famasie Jean. Niestety. Ale jest też StatTrak, także yy, próbujemy dalej. Come on. Może coś siądzie? Nie, nie siądzie. Nic. Ajajajaj. No dobra, trudno, trudno. Ciśniemy sobie. Na... Oj, nie mamy już pojemników. Ile tych pojemników musimy dokupić? Eee, sześć, dwanaście pojemników. Dobra, za chwilę się widzimy po cięciu. Ja dokupuję dwanaście pojemników i jedziemy sobie z dalszym openingiem. Dobra, mamy jeszcze dwanaście skrzynek do Chroma dwa, także ciśniemy sobie z otwieraniem. Jedziemy już teraz po kolei, bez żadnego kombinowania. Ciśniemy, zobaczymy, co z tych skrzynek nam wyleci. Pancerny rdzeń jest po prostu tragicznym skinem. Tragicznym, rozumiecie to? Tragicznym. Wiecie, co to znaczy tragiczny skin? Dobra, i ciśniemy sobie dalej z tym openingiem. Dobra, go! Come on, może jednak. Nie, no brązowe deko. Why brązowe deko? Why? Let's get back. Get me back skin. Okej, pancerny rdzeń. I dalej sobie jedziemy. I już teraz bez żadnej gadki, nie? Po prostu. P dwieście pięćdziesiąt Walencja. Już bez żadnej gadki, już po prostu się nie denerwuję, tak? Już po prostu się nie denerwuję. Neon Rider przeleciał. Pancerny rdzeń, no przecież nie mamy takiego pancernego rdzenia jeszcze, także no dlatego pewnie nam wyleciał, no bo przecież nie mam jeszcze takiego skina. Ciśniemy sobie dalej. To jest chyba czterdziesta skrzynka, z tego co mi się zdaje. Oj, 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 oj. Hiperbestia przeleciała, no bo po co? A już przestałem wierzyć, no to jest Walencja, okej, super. Walencja. Lecimy sobie dalej. Grand Prix. Zobaczcie, jakie tu są dropy, nie? Może nóż teraz. Nie, Negev, okręt wojenny, okej. Dobra, ciśniemy sobie, skipujemy, może skipowanie pójdzie. StatTrak Origami Obrzyn, okej, super. I teraz nóż. Nie, pancerny rdzeń, okej. W takim razie ostatnia skrzynka na dziś. Zobaczymy, co w niej się znajduje. pięćdziesiąt skrzynek poleciało. Także A K czterdzieści siedem elitarny.
Dobra, zobaczmy sobie nasze fantastyczne dropy z pięćdziesięciu skrzynek, które znajdują się tutaj od tego momentu, kiedy wyleciał nam okręt wojenny. Tak jak widzicie, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć fioletowych itemów i raz, dwa, trzy i trzy różowe itemy. Reszta to są itemy niebieskie. Niestety w pięćdziesięciu skrzynkach nie znalazł się dla nas żaden czerwony ani żółty skin, czyli nóż. W pięćdziesięciu skrzynkach niestety nie udało się go otworzyć. Oczywiście skiny, które wylosowałem w tym openingu, są dla was do wygrania w giveawayu i od razu sorry za brak kamerki, bo widzę, że już się nie nagrywa. Naprawdę sorry, przepraszam, chciałem nagrać kamerkę do tego, ale widzę, że się nie nagrała, a już otworzyłem pięćdziesiąt skrzynek, więc sami wiecie, że ciężko będzie to powtórzyć, nagrywając te skrzynki. Dzięki wam bardzo za oglądanie, pamiętajcie o sponsorze, który dołożył się do tego odcinka, link macie w opisie do tego filmu, wchodźcie, kupujcie klucze, bo to bardzo mnie wspiera. Dzięki wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że wam się podobał i trzymajcie się, na razie, siemanko, pozdrowionka, peace!